Pytles.
Ej ty.
Co za pytles.
Chodźcie ten. Chodźcie teraz nie do tylko tego.
Sprawę mam.
Możemy tutaj.
Sprawę mam, Deklu.
Dawaj.
Masz jakieś płytki na DVD?
Idzie na Fargon.
Dawaj.
Co?
Masz jakieś płytki na DVD?
No.
Pożyczysz?
Na Fargon czekam.
Co?
New player.
Nie.
W co grasz?
Jeszcze jeden.
O tu co za banda?
Ale.
W co grasz?
O ty kurwa co?
PK!
W co kurwa?
Jakie PK?
W co grasz?
Chodź, ale. Chodź na Fargon.
Ej ty.
Lineage'a.
Kozi. Kozi.
Chodź na Fargon.
Ja gram w Lineage'a, ja mam 70 level.
Co to kurwa jest?
Nie wiem.
Jakiś typ.
70 level mam.
No to zajebiście idź stąd.
Nie.
No to super, zwal grucha albo nie wiem.
No super. Chodźcie. Wieru.
No idę, czekaj, bo nie mogę trafić.
Fuck hard wieru.
Jestem Destro.
Dobra, ja zaraz założę.
No dobra, jestem.
Jestem Destro.
Nie, ja wcale założyłem bez kasku.
I mam SH.
No kurwa, co nas to obchodzi? Idź stąd! No to zajebiście.
Tak go wyjebie.
A ja mam S-klasę, kurwa.
On nagrywa, patrz. On nagrywa to.
Jestem Hero.
No to super ma. O, jestem kurwa pełnoletni.
Ma napisane Jurek.
You were kicked from the channel.
Dzień dobry!
Switched channel.
Ha ha ha.
Switched channel.
Ha ha ha.
Ja.
Wypierdalaj stąd!
<laughs>
Administrator status granted.
Kurwa.
Dobra, ja założę.
Ha. B B
You were kicked from the channel.
Dzień dobry!
Switched channel.
B B B
Switched channel.
Kurwa!
B B B B B B B B.
Spierdalaj stąd!
No jestem na Swargą. Czekaj, ja ci zmutuję.
Jestem Hero.
Mutujcie go, ale nie właśnie.
Jestem Hero.
No w sumie.
Mutujcie go, kurwa,
Pytka. No jestem na Swargą, no i co, taki zimowy, nie?
Pytka.
No ale jeszcze inna mapka, mój na innej jeszcze. Szukaj innej.
Switched channel.
Ty, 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 ty. Hej Rambo. Rambo.
Co?
Masz jakieś płytki na DVD? Masz jakąś płytkę na DVD?
Nie, nie mam.
Pożycz mi.
Płytkę na DVD.
No.
Jutro ci pożyczę.
Czysto? Czysto? Czy coś tam jest?
W radiu masz. Brudną.
To daj mi jutro.
Co?